Jest moc, co? Siemano, siemano, z tej strony leśno-jesienny Łokietek, leśno-jesienny Mexicano. Witam was serdecznie. Wczoraj u mnie była posłucha, ale, ale na mlecznym nie było posłuchy, ale zaraz do tego dojdziemy. Wczoraj u mnie była posłucha, ja zapraszam was w ogóle na spacer po, po takim pięknym lesie. Wczoraj będziecie las mieli za plecami, W, albo z przodu. Wczoraj u mnie była, słuchajcie, posłucha, no bo wiadomo, święta, nie święta, yy, tu tego całe, tak jak to się mówi, trzeba było odwiedzić groby, mm, trzeba było poświęcić czas yy, bliskim i dlatego była posłucha. Mogłem nagrać kolejny wyjazd do Białegostoku i właściwie nawet troszeczkę zaczynałem nagrywać, natomiast nie spotkałem ani Krzysztofa Kana na cmentarzu, yy, ani też yy, żadnego widza, więc stwierdziłem, że po raz kolejny pokazywać wam, jak przyjeżdżam, jadę pociągiem do, do Białegostoku i tak dalej, i tak dalej. No, byłoby to trochę nudne, a wiedziałem, a wiedziałem, że e, pojawiły się na mlecznym kanale, na mlecznym kanale znowu, mm, tak jak to mówię, wysypały się jak jabłka z wiaderka e, filmy z jednego dnia, jak zwykle, kurczę, nie wiem czemu panowie tak organizacyjnie podchodzą do tego, e, mówię o Aronie i o Rudym, że e, najpierw jest posłucha, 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 potem nagle, kurde, Aron się tam pojawia e, i kurde, generalnie nagrywa się wtedy wszystko, wszystko, co jest moim zdaniem błędem trochę, bo jest to kurwa nudne. Kiedy, kiedy Rudy zrozumie, że to jest kurwa nudne. Nagrywa się wszystko, dosłownie yy, tam są yy, cięcia na tych filmach, bo pojawiło się aż pięć filmów z jednego dnia. I to wiadomo już o co chodzi, no Aaron wpadł, włączył, jak to się mówi, kamerę i to tak leciało i leciało, to ręka go nie bolała od tego trzymania. Yy, może zmieniał ręce, bo mi to by łokcie wysiadli, wysiedli, wysiedliby łokcie dla jego. No a on, wiecie, no kurde, leci to po prostu nagranie, film za filmem, nawet prawie czasami to jest tak pocięte, że, tak pocięte, że słuchajcie, że, że widać, że gdzieś tam skończył konon zdanie i na następnym filmie dalej temat jakiś jest dany, kontynuowany. Słabe to jest i potem znowu, i znowu potem jest posłucha, potem znowu nic nie wiadomo, nie wiadomo o co chodzi, więc ta Ta realność i realistyczność szkolnej też się traci totalnie, moim zdaniem traci się totalnie, bo, bo, bo co z tego, że wpada pięć filmów, jak te pięć filmów jest praktycznie o tym samym, z lekką zmianą tematu. Jest pięć filmów o tym samym, z lekką zmianą tematu. Yy, I to tyle. I tak naprawdę obejrzałem dzisiaj, słuchajcie, te pięć filmów, ale zaraz do nich przejdę, ale najpierw cofniemy się do lighta, za którego bardzo Wam dziękuję, jak zawsze. Mm, przyda się naprawdę każdy grosz. Od poniedziałku e, pff, aż do piątku codzienna laseroterapia. No to teraz przechodzimy na lasery. Yy, tak musieli zrobić, bo ponieważ, bo, ponieważ, bo yy, musi być pięć dni pod rząd. Zobaczymy, czy te lasery coś dadzą. O ile prawa ręka, powiem Wam, że czuję jakby troszeczkę mm, poprawę, tak z lewą ręką wcale nie czuję poprawy i tym zaczynam się martwić. Bo minęły już ponad trzy tygodnie, jak generalnie no, staram się nie przesilać. Ile ja bym dał, kurde, słuchajcie, żeby móc pochodzić sobie z wykrywaczem na lajcie, e, na przykład w takim terenie. No ale nie mogę, kurwa, nie mogę, bo nie mam pozwolenia. Nie mogę, <laughs> słuchajcie, też, bo, e, bo e, no kurde, jak przysilę łapy, ja jestem tego pewien, że jak pochodzę godzinę z wykrywaczem, to e, prawa ręka z powrotem będzie bolała dla jego w łokciu. Więc muszę sobie odpuścić, ale bardzo dużo bym dał, żeby chociaż tak zabić ten wolny czas, bo z tym wolnym czasem to ciężko jest, kurde, coś zrobić. Naprawdę powiem wam, że mam z tym problem. Mam z tym problem. Dostaję jakieś, kurwa, traumy takiej, wiecie, że, że jest nadmiar czasu i nie wiadomo, co z tym czasem robić. Kompletnie nie wiem, co z tym czasem robić. Mm. A z kolei jak miałem zajęcia, to narzekałem, że, że kurwa, codziennie to samo, codziennie, codziennie o tej samej porze wstawać, codziennie, kurde. I, <laughs> i też było źle. Tak też pewnie macie. Jak za dużo wolnego źle, jak wolnego nie ma, to też jest źle. Yy, no ale wracam teraz do, do tego lighta. Także, także, także laseroterapia, może Lord Vader swoim laserowym mieczem mnie tam będzie ciachał te ręce, nie wiem, co tam będzie, jak to będzie wyglądać. Wiem jedno, że nie boli, a to już jest sukces, bo te młotkowanie, kurna, to powiem wam, że jest cholernie bolesne. Tym bardziej jak jeszcze łokcie bolą, to boli podwójnie. <laughs> Tak to wygląda. Więc od poniedziałku do piątku, do piątku kolejna zabawa i kolejna nadzieja na to, że coś się w końcu zmieni, kurwa, przynajmniej. Przynajmniej mam taką nadzieję, no. Ale teraz ja podziękuję wam za lajta, e, no bo oczywiście, że jest to mój obowiązek, bo, bo bardzo się cieszę, że mnie wspieracie. I teraz najpierw wymienię osoby, które wpłaciły pocz-, podczas, podczas e, czatowania na live'ie i są to Golden Monkey T V, dwa razy po pięć funciaków Golden Monkey T V. E, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Ja jeszcze tutaj powiem, bo to są zaproszenia Czasami padają zaproszenia do Anglii czy tam gdzieś, ale słuchajcie i zrozumcie mnie. Tylko nie zrozumcie mnie źle, tylko zrozumcie mnie tak, jak ja myślę. Po tych wszystkich fake wiadomościach, po tych wszystkich em, fake zaproszeniach jest mi niezmiernie, strasznie ciężko uwierzyć w jakiekolwiek e, dobre zaproszenie. E, no, no, zrozumcie mnie, gdybyście dostali tam e, przez... Słuchajcie, bo w styczniu będzie siedem chyba lat, jak ja e, siedzę na YouTubie. Pomyślcie sobie, jakby przez te siedem lat, ile ja się nauczyłem i ile ja dostałem fejkowych zaproszeń i tak dalej, więc takie zaproszenia, ja chętnie bym skorzystał z, takiego, z takiego zaproszenia, ale, ale jest mi tak ciężko w to uwierzyć, <laughs> że po prostu e, zazwyczaj rezygnuję i jednak zdaję się e, na siebie i na własną intuicję, na własne pomysły i, i powiem wam, że wolę jednak e, sam organizować e, wyjazdy, e, sam je tam, jak to się mówi, e, poopłacać e, i przygotować, niż, niż, niż no liczyć na, na czyjąś, bo być może jest to dobroć i, i, i dobry ruch w moim kierunku, ale przez te wszystkie fake newsy i tak dalej jest mi tak ciężko w takie rzeczy uwierzyć, że, że szczerze, szczerze wam powiem, że no nie wierzę za dużo, nie wierzę. I proszę się nie obrazić, tylko poproszę, po prostu proszę mnie zrozumieć, nie? E, myślę, że wielu z was by e, tak samo e, zareagowało, e, tak jak ja, nie? Kiedy byście dostawali no, no dużo takich różnych fejkowych e, wiadomości z zaproszeniami, niezaproszeniami, z różnymi rzeczami. Myślę, że dużo z was by e, zarega- zareagowało w ten sposób, a nie inny. Także dziękuję też za, za zaproszenie, ale raczej chyba nie będę z tych zaproszeń korzystał. Raczej jeżeli gdzieś tam pojadę, to zdam się na siebie. Kolejna osoba to jest Wolf Axe. Wolf Axe. I to są dwa funciaki, bardzo dziękuję. W ogóle jak to się dzieje, że wszyscy nad tym lajcie w funtach e, wspierali? Jest to dla mnie, kurwa, jakaś zagadka totalna. <laughs> No ale dobra, skoro w funtach, skoro w funtach się opłaca, to konon w dolarach dostaje. Ja dostaję w funtach. Funt mocniejszy. No to mamy przewagę. Yy, skoro w funtach tak ma być, no to ja dziękuję za te funciaki i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo jestem z tego zadowolony. I ostatnia osoba to Radek King, też dwa razy po pięć funtów. E, również naprawdę, no niezmiernie dziękuję. No co mam powiedzieć? No przecież nie uklęknę tutaj w lesie, kurczę, i, i, i ten, i, i nie będę pokłonów walił, ale naprawdę, naprawdę bardzo dziękuję.
No bo no tylko tyle mogę słowami zrobić, żeby, żeby jakoś w jakiś sposób wam podziękować. No to teraz przechodzimy do knurowania mazurskiego. Knurowanie mazurskie, tak jak powiedziałem na początku filmów, filmu, dużo tego nie będzie, tak naprawdę pięć filmów, pięć filmów i tak jak mówiłem, taki jeden duży zrzut. Równie dobrze można byłoby to połączyć w jeden film i puścić godzinny film. Tylko że ja wiem, że wtedy jak puściłby się godzinny film, to oczywiście nikt by nie chciał godzinnego filmu oglądać, to też Rudy dobrze wie, więc to dzieli te, dzieli te, ten cały jeden, jeden film na pięć filmów, tak bym powiedział. I generalnie, no cóż można powiedzieć o tych pięciu filmach, o tych pięciu yy, wysrywach, wysrywach, no tak bym to nazwał, wysrywach. W większości, w większości, słuchajcie, na tych pięciu filmach to jest rozmowa o paczkach, o paczkach, otwieranie, zamykanie, przeglądanie. No rzuciło mi się kilka kwestii z tych pięciu filmów, no bo wyobraźcie sobie, że było ciężko z pięciu filmów coś wyciągnąć. No bo to tak jakby był jeden film, jeden ciąg. Tak naprawdę, kurwa, tam się nic nie działo. Oprócz tego czytania listów, otwierania paczek, no i debatowania, czy jest, co jest czyje i za ile. I kto do, co dostał, a kto czego nie dostał. Mała wojenka o dolary, które potem okazały się, że i tak te dolary, mm, zarówno jak i Tomek, tak i Konon dostał, bo na początku wyszło, że znaleźli tylko do, Tomkowe dolary, a Kononowych nie znaleźli. No i oczywiście awantura ze strony Konona, awantura trochę o rzeczy, ale nie za duża, nie jakieś wielkie halo. No i tak faktycznie, no tam w tych pierwszych dwóch filmach, no to zasługuje naprawdę na... E, na zasługuje na uwagę ta paczka z Ameryki i faktycznie fajne dary, porządne, Tomek będzie miał w co się ubrać, no i tam te dolarki przelotujące mm, między Kononem a Tomkiem. Oprócz tego w pierwszych dwóch filmach, no generalnie Konon potwierdza, mm, potwierdza żywotność Majora. Konon był nawet na policji, na trójce, gdzie złożył zeznania, że, <laughs> że Major żyje, no gratuluję. No to teraz to już policja też nie będzie miała żadnych, chociaż pewnie i tak nie miała wątpliwości o kononowej mitomanii. Tak teraz już na sto tysięcy procent plus jeden dalej będzie miała e, e, pewność o kononowskiej mitomanii, że e, Konon twierdzi, że oczywiście <laughs> Majora wyjęli z trumny, wsadzili worek i zrobili otwór na usta, żeby on mógł oddychać, po czym Major jechał w karawanie e, obok kierowcy. No bo przyszło zdjęcie do Konona. No i dobra, niech tak będzie. No to ja już wiem, skąd filmy teraz e, na kanale Majora. Naprawdę to jest kurwa straszne, żeby... Ale do, do kanału Majora to przyjdziemy na innym filmie, bo ja tu się muszę pozbierać myśli. Ja teraz jak się skupiam na szkolnej, to nie mogę pozbierać myśli, bo o kanale Majora pogadamy inaczej. I o kanale Majora oczywiście pogadamy, podejrzewam, w specyficzny sposób. E, Ponieważ to, co się tam wyprawia, ja nie mogę traktować poważnie takich ludzi, kurwa. Po prostu nie mogę. I dlatego moja wypowiedź będzie dość specyficzna. Pewnie odezwie się ten pan, który odzywał się wcześniej. Z tym właśnie głosem innym i on wypowie swoje zdanie na ten temat, bo ja nie potrafię traktować takich ludzi poważnie, bo ja nie wiem, co oni mają w głowie. Ale ja muszę zamknąć ten temat majorowski, bo ja zaraz się rozwinę na temat majora, a my tutaj gadamy na razie o szkolnej. Więc te pierwsze dwa filmy, tak jak powiedziałem, paczki, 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 grzebanie się, e, licytowanie, kto dostał więcej, kto mniej, kurwa, nuda, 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 nuda. No i przywracanie e, majora do życia przez Konona. Oczywiście, no, co zrobić? No co, no co, słuchajcie, co zrobić? No co zrobić? Wiadomo, jaki jest konon, e, czytanie mitomańskie oczywiście, co to jest mitomania i tak dalej, no tam wiecie. Bla, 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 bla. Kolejny film to też znowu paczki jakieś tam dalej, przegrzebywanie tych rzeczy różnych. Ale na tym jednych, na tym trzecim filmie stała się rzecz, o której ja bym się nie spodziewał nawet. Ja bym się spodziewał, bo ten człowiek, ten człowiek, ten Mazur, Mazur przebrzydły, Mazur zdradliwy, Mazur śmierdzący, zrobił taki ruch w stylu szachmat. No bo słuchajcie, Tomkowi się coś stało z kartą telefoniczną. No tak się stało z kartą telefoniczną, że on nie mógł do nikogo dzwonić i wyskakiwał kar- cały czas błąd karty, błąd karty, błąd karty, błąd karty. No i Aaron, który jest dużo młodszy, który powinien być bardziej ogarnięty od Konona. Również Tomek, który jest młodszy, no ale niekoniecznie musi być bardziej ogarnięty, chociaż powinien być bardziej ogarnięty od Konona. Nie mogli sobie z tą kartą poradzić. Walczyli. No i cały czas błąd karty, błąd karty. I wyobraźcie sobie, ten Mazur, ten człowiek wielu zawodów, człowiek z dun, człowiek kucharz, człowiek kierowca, taksówkarz, człowiek prokurator i jeszcze wiele. Tutaj często chodzą sarny duże i jelenie, wiecie? Eee, żeby mi tu nie przyszło, ale one się boją. Eee, człowiek wielu zawodów i on wziął ten telefon Tomkowy i on go naprawił. I karta zaczęła działać. Możecie mi wierzyć lub nie, Konon zrobił szachmat. Rozpierdolił system, <laughs> bo wystarczyło przyłożyć kartę do um, drugiego wejścia na drugą kartę SIM. I Konon tak poradził. Aaron tak zrobił i telefon zadziałał. Więc tutaj kurwa normalnie czapki z głów zdjąłbym, ale już nie będę zdejmował, bo jest chłodno. Czapki z głów dla Konona, bo to się mu udało, to się mu udało, on tu zaszachował, zaszachował. Może jeszcze tam Tomka, to może nie, bo Tomek tam się na tym kurwa nie, nie zna kompletnie. E, <laughs> ale kurwa Arona zaszachował na maksa, pokazał, gdzie jest miejsce Arona. Miejsce Arona jest za kamerą i tak zostanie, bo niestety tu Konon wychodzi na to, że jest lepszym fachowcem i specem e, od naprawiania kart SIM i, przy, i, i może on sam nie przyłożył, ale on to po prostu, wiecie, zasugerował, e, niż Aaron, któremu to do głowy nawet nie wpadło i no to tutaj, tutaj to mnie rozpierdzielił. Kolejny czwarty film, no to znowu jeszcze te paczki gdzieś tam się przewalają, zaczynają się czytania listów i tak dalej, tak jak wam to mówiłem, więc tutaj długo <laughs> nie ma. E, no ale co mi się rzuciło w oczy, że zaczynają się robić podpowiedzi. Podpowiedzi dla Tomasza, co ma gotować, a że Tomasz niby, że gotować umie, ale tak naprawdę nie do końca umie, bo on tych przepisów nie zna, więc tutaj e, tajniki przepisowe e, zdradza mu Aaron, więc Aaron będzie takim nauczycielem, masterchefem, a, <laughs> a wychodzi na to, że e, to, co dojdzie do głowy Tomasza i to, co głowa Tomasza zakoduje, to będzie próbowała robić mm, dla Konona do jedzenia i tam gdzieś padło bodajże na e, kopytka, e, na kopytka, które mniej więcej e, kopyt, no dobre, dla Konona to kopytka, no. Kopytka, wiecie, takie kopytka, takie z, z ziemniaków, nie? Nie kopytka świńskie, chociaż dla Konona by pasowały też świńskie kopytka zrobić przy okazji z kopytkami takimi. Świńskie gotowane kopytka z kopytkami e, z ziemniaków. To by był zacny, wspaniałe danie dla Konona. Na pewno by się z tego ucieszył, więc tutaj Aaron zaczyna trenować, przedstawiać swoją wiedzę e, głęboką o gotowaniu, jak robić kopytka i tak dalej. E, No i dowiadujemy się jeszcze w tym filmie, bo został poruszony wątek, wątek, i to jest ciekawe dosyć, dosyć poruszony, został poruszony wątek e, płacenia. Płacenia, a za co płacenia to ja nie wiem. <laughs> Znaczy wiem, wątek płacenia przez Tomasza, płacenia za czynsz i rachunki. No i teraz słuchajcie, odpowiedź Arona jest taka, a mianowicie, panie Tomaszu, pan Tomasz, ja tak mówię, wiecie, tak już tak, tak, tak poważnie, panie Tomaszu, pan nie musisz nic pan płacić, bo konon nic nie płaci, tylko my opłacamy, czyli opłaca ekipa Mleczny Człowiek, opłaca. I ja się zgadzam, ekipa Mleczny Człowiek opłaca za prąd, rachunki, no ma taki zasrany obowiązek, w końcu go nagrywają. Ale mi to tak od razu przeszło przez głowę, no to dobra, skoro mm, e, tutaj nie konon decyduje, kto płaci mu za mieszkanie i kto płaci mu za prąd, czyli e, generalnie konon gówno ma do powiedzenia w swoim domu, bo, bo słuchajcie, przy, przychodzi jakiś obcy człowiek, no i konon mówi, no słuchaj, no to dobra, oni to opłacają, ale ja przecież no, mam obowiązek od ciebie pobrać jakąś opłatę, mi No dobra, jest pomoc, no ale tam jakąś tam minimalną opłatę jestem w stanie od ciebie pobrać. Przypuśćmy sto złotych za to, że ty śpisz na tym łóżku i tak dalej, nie? Używasz tych mebli, chociaż no konon ich nie kupił, no ja rozumiem. No ale chyba to jest jego dom tak naprawdę i to chyba on ma <laughs> prawo do tego e, decydować, czy ktoś mu za ten prąd będzie jeszcze dorzucał do kieszeni, czy też nie. E, natomiast tu wychodzi na to, że konon wcale nie ma prawa do tego i w ogóle nie ma prawa się tam odzywać, kto ma płacić i kto ma nie płacić. I mi przeleciało przez głowę od razu, jedna rzecz mi przeleciała przez głowę. To skoro konon nie ma prawa decydować o tym, czy ktoś ma płacić za ten prąd i za mieszkanie, czy też nie, za te spanie na łóżku, no to konon chyba też nie ma prawa decydować, kto tam <laughs> kurwa będzie z nim mieszkał. No tak wychodzi na to. No tak wychodzi na to, no bo skoro on nie decyduje o tym, kto płaci za prąd, a kto nie, no to też nie decyduje o tym, kto tam ma mieszkać. Więc tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest dom Konona jeszcze. Skoro on takich praw nie ma, to są podstawowa rzecz. Podstawowa rzecz, no. No słuchajcie, no. Ja rozumiem, że e, opłacane jest mieszkanie z pieniędzy, które e, wiadomo, robione są na nagrywaniach z Kononem. I ja też i, i zgadzam się z tym w zupełności, ale to nie znaczy, że Konon nie ma prawa się upominać o to, że ktoś mu ma na przykład jakąś symboliczną stówę rzucić za prąd do jego kieszeni, no bo no ja tak, no nie wiem, może słuchajcie, możecie mnie teraz zjebać, ale ja się chyba e, nie mylę, no ja nie wiem. I nie o to chodzi, żeby, żeby tutaj knur, bo on wiadomo, jak, jaki on jest, jest e, e, strasznie zachłanny i tak dalej, ale tak, tak, tak na czystą teorię, no chyba kurwa, jeżeli ktoś mieszka w moim domu, no to ja mam prawo się do kurwy nędzy upomnieć o jakieś yy, no drobne wynagrodzenie. Ja nie każę tutaj na przykład komuś płacić yy, tysiąc pięćset złotych miesięcznie, ponieważ wiadomo, ten człowiek pomaga, rąbie, drewko, no nie, drewko chyba jeszcze nie rąbał, no ale pali w piecu, yy, gotuje, no okej, nie, tam wspólne posiłki jakieś jedzą, ale, ale chyba mam prawo się o takiej rzeczy upomnieć. Natomiast wychodzi na to, że Konon takiego prawa kompletnie nie ma. I tak się <laughs> zastanawiam, do czego on tam ma prawo i faktycznie chyba wychodzi na to, że Konon to, to tam jest ostatnim ujem Polski. A dlaczego tak, tak mówię? Ponieważ Konon nałożył koszulkę z takim wspaniałym napisem ostatni uj Polski i tak dalej. Coś tam jeszcze było dopisane. I wiecie, że on się kompletnie nie zorientował, co tam jest napisane. On tu siedzi w tej koszulce przez pięć filmów i chyba nawet Aaron się nie zorientował, co jest napisane na koszulce. Natomiast ja już tam chyba na pierwszym filmie chciałem to przeczytać, ten napis, on był taki trochę wiadomo, jak to konon siedzi, tu się pod cyckiem coś schowa, tu kawałek napisu gdzieś pod drugim cyckiem, ciężko było rozczytać, ale w końcu się ten napis pojawił, no i faktycznie ja się nie myliłem, dziwne, że Aaron dopiero później to zauważył, no, no i konon dumny siedział w tej wspaniałej koszulce e, z napisem Ostatni chuj Polski, no.
Przez swoją mm, małą bystrość, bądź też małą uwagę, no, zrobił to, e, o czym komuś, chyba na czym komuś bardzo zależało. No, skoro na niego mówią ostatni uj Polski, to dlaczego on nie ma nosić takiej koszulki? No i tak już nałożył. Chociaż nieświadomie, ale to zrobił. I to tyle, słuchajcie, ze szkolnej, a teraz... A teraz przejdziemy... Chociaż to długi film. Dobra, słuchajcie, do donate'ów przejdziemy na następnym filmie. No bo widzicie, że tu jest dwadzieścia dwie minuty. A chciałbym, żeby donaterzy byli też docenieni i żeby to nie było tak, że dwadzieścia, a dobra, obejrzałem piętnaście minut, a jeszcze a, donate, jebać te donate'y, nie, nie będę oglądał. Także donate'y zrobimy na filmie następnym. Czy to dziś? Zobaczymy, dziś albo jutro. W każdym razie są już przygotowane i yy, poinformuję, także odpowiem i podziękuję za wszystkie donejciki, które wsparły kanał. Także za cie-, tfu, e, także za, zachęcam do wspierania, jeżeli jest ktoś chętny. E, I tak jak mówiłem, zawsze ja te wszystkie donaty odczytuję. Także pozdrawiam Was. No i czekamy na kolejny wysyp znowu filmów, bo pewnie znowu jak Aaron tam przyjedzie i się pojawi, być może w końcu będzie coś z cmentarza. Bo chyba te filmy były jeszcze przed świętami nagrywane i to chyba dzień przed, bo się z tego co zrozumiałem, te wszystkie pięć filmów były nagrywane albo trzydziestego, albo trzydziestego pierwszego października. Z tego względu, że tam Tomasz wspominał, że nad jednym z filmów, że jutro by poszedł na cmentarz. Ale czy to akurat będzie to jutro pierwszego listopada, tego nikt nie wie, bo oczywiście dla potrzeb filmu zniknęły daty i godziny z filmów, żeby, żeby nie wiem dlaczego właściwie, żeby nikt nie wiedział, kiedy to jest nagrywane. Ale tam leci telewizor, włączony jest telewizor, tam panowie między sobą rozmawiają, no i takie rzeczy, informacje wypływają, tylko można wnioskować, kiedy to było nagrywane, ale na pewno przed Świętem Zmarłych. Ja was pozdrawiam i trzymajcie się i postaram się jeszcze dzisiaj coś wrzucić. A może właśnie coś ze starej szkolnej, a może właśnie o, o kanale yy, Wojtka Majora, bo do tego to się trzeba bardzo przygotować, bo to, bo to jest... To zobaczymy jeszcze, jak ja to rozegram. Pozdrawiam was serdecznie.